Selena Gomez wypuszcza produkt, który był jej marzeniem od dawna. Nawiedzona lalka Annabelle podobno zaginęła podczas swojej podróży po Stanach, mimo przeciwwskazań dotyczących w ogóle przenoszenia jej. Kostek i Matylda prawdopodobnie zakończyli swój związek. Angelika Mucha, czyli Little Monster dziewięćdziesiąt sześć, podjęła prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjną współpracę w jej karierze, a Zoe Skubis po wejściu na Mount Everest zarzucane jest nieposzanowanie poległych wspinaczy. Myślę, że duża część z Was kojarzy markę Rare Beauty, czyli kosmetyki Seleny Gomez, które poszły ogromnym viralem i dam sobie tą rękę uciąć, że każda makijażowa influencerka w Polsce, jak nie na świecie, ma albo miała kiedyś je w swojej kolekcji. Na pewno duży wkład w popularność marki miało właśnie sygnowanie jej imieniem Seleny Gomez. A tym razem piosenkarka pokazuje nam swój nowy produkt. Swoje Oreo. Opublikowała post na Instagramie, w którym ogłasza swoją współpracę z ciastkami i napisała, że jest niezmiernie podekscytowana, że będzie mogła z nimi współpracować, a nawet stworzyć swój własny smak. Ciasteczka mają być dostępne już dziewiątego czerwca, jednak dla wszystkich polskich fanów Seleny mam smutną wiadomość, ponieważ nie wiadomo, czy będzie można je u nas dostać. Będą one o smaku czekoladowym, a w środku znajdziemy klasyczny mleczny krem oraz nowy cynamonowy. W komentarzach możemy przeczytać, że internauci są całkiem podekscytowani. Współpraca, której nie wiedzieliśmy, że potrzebujemy. Nie mogę się doczekać. Sposób, w jaki wymanifestowałaś tę współpracę, a teraz ona się dzieje. Jestem bardzo dumna z siebie, Sel. Niektórzy mieli już okazję spróbować tych Oreo, bo albo dostali je przedpremierowo, albo w paczce P R-owej. Większość z tych osób ocenia je jako bardzo dobre i zachęca do spróbowania, jednak wiadomo, że wszystko z paczki P R-owej smakuje troszeczkę lepiej.
It's their chocolate and cinnamon cream cookies. So obviously we have to do a little taste test together. I need to try it because this smells so good. Oh my god, that is so good. It feels like I'm like walking through Disneyland Main Street right now eating a churro. Like that is exactly what this reminds me of.
Ja bym ich bardzo chętnie spróbowała, chociaż nawet nie lubię Oreo, więc chyba marketing gomezowy działa. Dajcie znać, czy wy skusicie się na paczkę, jeżeli takowa trafi do Polski. Myślę, że postaci Angeliki Muchy, znanej jako Little Monster dziewięćdziesiąt sześć lub tej dziewczyny, której udało się dotknąć Justina Biebera, nie muszę nikomu przedstawiać. Mimo że swoją prime erę raczej ma za sobą, a na YouTube'a nie wrzuca tyle, co wrzucała, to nadal jest bardzo aktywna na innych social mediach, takich jak Instagram na przykład. A patrząc na jej content, na brak środków raczej nie może narzekać, co będzie ważne trochę później. Ostatnio zdecydowała się na dość kontrowersyjną współpracę z marką, którą niedawno dowiedziałam się, że czyta się Shein.
Everybody know about it. Everybody hard on it. Climbing up the whole mountain. Anything you want.
która słynie ze śmiesznie tanich produktów, nie tylko odzieżowych, ale też tanich kosmetyków czy dodatków. Ale to nie wszystko, z czego słynie, bo słynie także z kontrowersji o wyzysk pracowników. A najtańsze ubrania, jakie można dostać, no stoją troszkę w sprzeczności z wizerunkiem Angeliki. Jak ty w życiu w Shein nie chodzisz. Angelika, czemu Shein? No chyba sobie żartujesz. Ale największe kontrowersje budzi oczywiście etyka marki, która w ogóle nie spełnia europejskich wymogów. Ubrania tworzone są w okropnych warunkach, bez poszanowania pracowników, którzy pracują nawet do siedemdziesięciu pięciu godzin tygodniowo, często na osiemnastogodzinnych zmianach. Wielu z nich ma zaledwie jeden dzień wolnego w miesiącu, a ich wynagrodzenie zależy od ilości wyprodukowanych ubrań. W komentarzach znajdziemy głosy, że produkcja ubrań na Shein nie różni się wiele od innych sieciówek, takich jak H and M czy Zara. Często podnoszą aspekt tego, że ubrania są szyte w tych samych koncernach. Jednak tutaj skala jest znacznie mniejsza, bo zobaczcie na ilość produkowanych ubrań. Jednak sieciówki mają gdzieś tam swoje kolekcje, które wypuszczają raz na parę miesięcy, a na Shein wlatują cały czas nowe rzeczy z każdym kolejnym trendem. Mam wrażenie, że moglibyście sobie wymyśleć ubranie, jakie chcecie w głowie i prawdopodobnie znajdziecie je na Shein, co dodatkowo przyczynia się też do kryzysu klimatycznego. W związku z tym reklama Angeliki spotkała się z ogromną falą krytyki. Głównie przez brak wiarygodności, bo ciężko sobie wyobrazić Angelikę Muchę, która ubiera się w najtańszych i słabych jakościowo ubraniach. A po drugie, kiepsko to wygląda sygnować swoją twarzą obraz wyzysku pracowników oraz konsumpcjonizmu. Pełna szacunku co do twojej osoby, ale szkoda, że promujesz fast fashion markę, która ma swoje niestety jak praca dzieci w niewolniczych warunkach, czy poliestrowe wykonanie, czytaj plastik, mikroplastik. Niestety, szkoda, żyjemy w kraju, gdzie większe pieniądze zawsze odegrają rolę większą od świadomości. Zastanawiam się, kiedy ludzie dochodzą do wniosku, że mają wystarczająco dużo i co są w stanie zrobić, żeby się do tego punktu dostać. Najwyraźniej zarobkowe promowanie ubrań, które powstały dzięki niewolniczej pracy z poszanowaniem dosłownie niczego, to nie jest ten moment. Więcej znaczy lepiej. Dodatkowo sama reklama wyglądała, jakby Angelika promowała markę z wyższej półki, co jest po prostu zakłamaniem rzeczywistości. Pojawiło się też dużo głosów broniących Angelikę, wspominając na przykład kolekcję Magdy Butrym z H i M, którą również reklamowała ogromna ilość influencerów, a tam w komentarzach nie było żadnej debaty a propos etyczności sieciówek. A Magdy Butrym z H i M to coś innego? Jesteście śmieszni, to te same szmaty. Sieciówki sto procent poliester dwieście złotych. Shein sto procent poliester trzydzieści złotych. Szwalnia i materiał ten sam. Wolę kupić sukienkę na Shein niż w H i M czy innym Sinsayu. No i co z tego? Dosłownie Shein to to samo, co macie w galeriach w swoich wypidowiach. Dyskusja na temat szkodliwości sieciówek to również ważna kwestia. Jednak jest różnica pomiędzy produkowaniem kilkuset tysięcy ubrań rocznie, a kilkudziesięciu tysięcy ubrań rocznie. Dużo się mówi o odpowiedzialności społecznej jako influencerzy i mam wrażenie, że właśnie tutaj leży problem. Co innego jest kupienie sobie case'a na telefon albo outfitu na festiwal raz na jakiś czas.
Nikt z nas nie jest święty i nikt nie zostanie zbawicielem świata. Ale promowanie wątpliwej jakościowo, a przede wszystkim etycznie marki z tak dużym followingiem i z dostępem do innych współprac jest po prostu trochę krzywe. Angelika w żaden sposób nie odniosła się do krytyki, jednak ja jestem bardzo ciekawa waszego zdania, bo zdaje się, że społeczeństwo jest bardzo podzielone pomiędzy tych, którzy uważają, że Shein nie różni się w żadnym stopniu od innych sieciówek, a inni uważają, że powinniśmy zacząć bojkotować firmę. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Uwaga, teraz temat będzie dosyć straszny. Ostatnio cały internet huczy a propos najbardziej nawiedzonej lalki na świecie, czyli Annabelle, która została zabrana na trasie po świecie mimo wielu sprzeciwów. W miejscach, które odwiedzała, zaczęły dziać się dziwne rzeczy, a internauci są coraz bardziej zaniepokojeni tym faktem. I bez znaczenia, czy wierzycie w duchy i demony, czy nie, historia jest całkiem ciekawa. Lalka Annabelle istnieje naprawdę i chociaż jest mniej przerażająca niż jej filmowa wersja, jej historia zaczyna się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Trafiła ona do pielęgniarki Dony jako prezent, ale chwilę później zaczęły się wokół niej dziać dziwne rzeczy. Lalka miała zmieniać miejsce, zostawiać notatki, a nawet zaatakować znajomego Dony. Po seansie spirytystycznym ustalono, że może być ona nawiedzona przez ducha dziewczynki o imieniu Annabelle. Z pomocą przyszli Ed i Lorraine Warrenowie, czyli chyba najbardziej znani demonolodzy świata. No i uznali oni, że opętał ją nie duch dziecka, a najprawdziwszy demon, dlatego zabrali ją i zamknęli w Muzeum Okultyzmu w Monroe, co oczywiście zaowocowało serią filmów Obecność. Tutaj warto dodać, że dookoła Eda i Lorraine Warrenów narosło wiele kontrowersji. Ich historie często były krytykowane, że są zmyślone lub przesadzone, szczególnie sprawa nawiedzonego domu w Amityville. W dwa tysiące siedemnastym roku pojawiły się też szokujące oskarżenia, że Ed miał być w długoletnim związku z piętnastolatką, a Lorraine miała to wszystko akceptować. Dodatkowo filmy, które powstawały na ich sprawach, miały mieć klauzulę zakazującą pokazywania ich w negatywnym świetle, co wzbudziło oskarżenia, że mają coś do ukrycia. Choć dla jednych to ikony duchowości, to dla innych są postaciami bardziej przerażającymi niż duchy, które mieli zwalczać. Wracając, Annabelle miała być zamknięta w tym muzeum przez lata, ponieważ Warrenowie ostrzegali przed jakimkolwiek przemieszczaniem jej. Jednak grupa zajmująca się badaniem zjawisk paranormalnych wraz z ekipą od nowego filmu Obecność zabrali ją w prawdziwy tour po Stanach w ramach promocji filmu. Lalka była wystawiona w różnych miastach, aby fani serii mogli ją zobaczyć. Jednak podobno zaczęły się dziać tam dziwne rzeczy. Internauci łączą ucieczkę jedenastu uzbrojonych i niebezpiecznych więźniów wraz z przybyciem Annabelle. Tak samo jak pożar stu sześćdziesięciopięcioletniego budynku, który po zgaszeniu miał się na nowo zapalić. Internauci są oburzeni całą sytuacją i krytykują ekipę produkcyjną za ten pomysł i nieuszanowanie ostrzeżeń Warrenów. Czemu oni ją wyciągnęli? Ona nie była zamknięta, bo ktoś miał takie widzimisię, tylko była zamknięta, bo jest nawiedzona. Szkoda, że nie uszanowano ostatniej woli zarówno Lorraine, jak i Eda. Czy naprawdę jako ludzkość nie nauczyliśmy się niczego? Dodatkowo zaczęły pojawiać się plotki o zaginięciu lalki.
Co na szczęście zostało szybko sprostowane. Przedstawiciele New England Society for Psychic Research zapewnili, że lalka nigdy nie została zaginiona ani nie była żadnym niebezpieczeństwem. W trakcie podróży była nieustannie chroniona, dostęp do niej mieli tylko doświadczeni członkowie zespołu, a do tego cały czas miał być tam duchowny, który odprawiał nad nią rytuały zabezpieczające. Annabelle wróciła już na swoje miejsce w Muzeum Warrenów, które jednak pozostaje niedostępne dla zwiedzających od dwa tysiące osiemnastego roku przez lokalne przepisy. Zapowiedziane jednak są dalsze trasy Annabelle, bo w październiku lalka ma trafić do Rock Island w Illinois. Mimo że większość internautów traktuje całą tą burzę z przymrużeniem oka i raczej śmieje się z wędrującej Annabelle po świecie, dla wielu sprawa jest naprawdę poważna, szczególnie tych, których miasto odwiedza Annabelle i naprawdę się boją. To, co miało być promocją filmu, przeraziło się w naprawdę dużą dyskusję. A czy wy chcielibyście zobaczyć Annabelle w swoim mieście i czy w ogóle wierzycie w rzeczy paranormalne? Chętnie się tego dowiem z komentarzy. Patecki nie jest jedyną osobą ze środowiska influencerskiego, który zdobywa szczyty, ponieważ udało się ostatnio Zoi Skubis zdobyć Mount Everest i to jako najmłodsza Polka w historii. Wokół tego powstało jednak bardzo dużo kontrowersji, a o materiale Zoi dyskutuje nawet zagraniczna część TikToka. Zoja Skubis jest tiktokerką, która ma na platformie ponad czterysta siedemdziesiąt tysięcy obserwujących. Od dawna dzieli się tam swoją pasją do gór, którą zaszczepił w niej tata, który niestety właśnie w górach poległ. Ostatnio na jej profilu mogliśmy oglądać mini vlogi wchodzenia na szczyt, a chwilę później polska influencerka wrzuciła na Instagrama post, trzymając flagę Polski. W opisie możemy przeczytać, że ponownie jako najmłodsza Polka zdobyła szczyt, tym razem najwyższy, Mount Everest. Więcej o tym możecie usłyszeć w naszym poprzednim odcinku. Masa internautów gratulowała jej i podziwiała ją za to, jednak znalazły się też głosy krytyki, jak na przykład, że wejście z tlenem to wcale nie osiągnięcie i że można za to po prostu zapłacić. Największe kontrowersje jednak wywołał filmik, który Zoja wrzuciła na swojego TikToka, gdzie pokazywała w czterdzieści dwie sekundy, jak wyglądała jej podróż. Na jednym z kadrów znalazło się ciało poległego wspinacza, a ludzie podzielili się w komentarzach na dwa obozy. Jedni skrytykowali ją, a drudzy uznali, że takie właśnie są realia takich wspinaczek. Ludzie są oburzeni z powodu martwego ciała. To jest rzeczywistość Everestu. To jest duża część wspinaczki. Również jest częścią życia. Przyzwyczajcie się do tego. Wszyscy wiemy, że są ludzie, którzy umierają wspinając się na Mount Everest, więc naprawdę nie ma dobrego powodu, żebyś filmowała ich ciała. Nie okazałaś też szacunku dla nich w filmie. Filmik zobaczyło prawie siedem milionów osób, a dyskusja o tym, czy było to etyczne, aby pokazać ciało, przeniosła się nawet na zagranicznego TikToka. Zoja odpowiedziała jednej osobie w komentarzu, że nie zrobiła tego dla rozgłosu, ale była to duża część jej wspinaczki. Dodała, że taki widok był dla niej naprawdę trudny i za każdym razem, kiedy widziała poległego wspinacza, zatrzymywała się, aby się pomodlić. Prawo Marcina wypowiedział się na ten temat oczywiście od strony prawniczej I powiedział, że rodziny osób poległych mogą domagać się zadośćuczynienia lub usunięcia filmiku.
Czy wrzucanie czegoś takiego do internetu jest zgodne z prawem? Kult pamięci osobie zmarłej to jedno z dóbr osobistych, które przysługuje osobom najbliższym. Mieliby oni prawo autora takich zdjęć pozwać. Nie dostaliby jednak odszkodowania, bo trudno tutaj wykazać, że ponieśli jakąś szkodę majątkową. Mogliby jednak dostać zadośćuczynienie za te krzywdy niematerialne.
Wyprawa Zoi to bez wątpienia jedno z najbardziej imponujących osiągnięć w polskim środowisku influencerskim. Jednocześnie jej materiał przypomniał, że taka wyprawa to nie tylko spełnianie marzeń i piękne widoki, ale też ogromne ryzyko. Moim zdaniem Zoja w tym TikToku chciała jak najlepiej oddać rzeczywistość takiej wyprawy, a widok poległych na pewno był dużą, jak i bardzo ciężką częścią jej doświadczenia. Rozumiem tutaj jedną i drugą stronę konfliktu, jednak ryzyko, że na Everestie zostanie się na zawsze, ponosi każdy wspinacz. Już od jakiegoś czasu w internecie pojawiały się plotki na temat rozstania byłego członka Gen Z Kostka z Matyldą, influencerką, którą możecie kojarzyć między innymi z filmików na kanale Gen Z. Para była ze sobą od zeszłego roku i mimo że wcześniej relacja była dosyć prywatna, to z czasem zaczęli postować coraz więcej wspólnych treści, a Matylda zaczęła pojawiać się na ekipowych filmach. Jednak od dłuższego czasu nie byli nigdzie widziani razem, ani nie publikowali wspólnych treści, no i jak to w świecie internetu bywa, wzbudziło to u wielu internautów podejrzenie, że zerwali. No ale nie było to nigdzie potwierdzone i troszeczkę ucichło, aż do momentu, kiedy Matylda pojechała z innymi influencerami na Bali. Była tam Kinga Banaś, wujek Łuki, siostry Buczek, kuzyn Michu. No ale nie było tam Kostka. Dodatkowo na urlopie influencerzy, jak to influencerzy mają w zwyczaju, robili trochę kontentu. Między innymi pojawiła się wspólna rolka dziewczyn z podpisem: kiedy jesteście w innym kraju, ale i tak wszyscy wiedzą, że gadacie o facetach. Lekko sugerując, że może tutaj chodzić o jakieś związkowe problemy. W szczególności, że wujek Łuki skomentował to będzie dobrze, sugerując jakiś problem. Informacje na ten temat potwierdziły się po iście influencersku, bo para przestała obserwować się na Instagramie. A na profilu Mai Firek pojawił się TikTok właśnie z Matyldą. Co w tym dziwnego, to to, że Maja Firek również miała krótką historię miłosną z Oliwierem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z TikToka wynika, że dziewczyny na początku nie darzyły się sympatią, co zresztą można było odczuć też po wywiadach Mai, jakie udzielała, ale też nie powinno to nikogo zaskoczyć, bo byłe i obecne dziewczyny chyba raczej rzadko się dogadują. Ale już dwie byłe dziewczyny. Tutaj jest już dużo więcej tematów do rozmów. Na TikToku dziewczyny pokazują, że aktualnie bardzo się lubią, co jest już w miarę jasnym potwierdzeniem, że Matylda i Kostek zerwali. Duży odsetek komentarzy był o tym, jak Kostek się teraz z tym czuje, że jego dwie ex zostały koleżankami. Co musi czuć Kostek, kiedy jego byłe się przyjaźnią? Najlepsze duety tworzą dziewczyny, które były z jednym typem.
Don't change my mind. W tym świetle zastanawiające są też ostatnie ruchy Kostka, takie jak sprzedaż wymarzonego samochodu czy mieszkania. Czy to rozstanie wpłynęło na te decyzje, a może właśnie te decyzje wpłynęły na rozstanie? Tego niestety nie wiemy, w szczególności, że nikt z dwójki ani nie potwierdził, ani nie zdementował jeszcze tych plotek. A na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Wbijajcie na nasze Instagramy. Buziaczki. Mua!